Cześć pracy. No to tak jak obiecałem ostatnio, trochę sobie odpoczniemy od ćwiczeń torturujących nas rozmaitymi radami, sugestiami. Natomiast dzisiaj mamy troszeczkę inny temat, podobny bardzo, ale trochę w innym kontekście, że się tak wyrażę. Dzisiaj będziemy tworzyli dialogi związane z sekwencjonowaniem wydarzeń to raz oraz reakcjami na propozycje. No to popatrzmy sobie. Dzisiaj będziemy planowali sobie zwiedzanie miasta, a wobec tego musimy ułożyć chronologicznie to, co będziemy robili najpierw, potem, potem i w końcu. I popatrzmy sobie tutaj przy sekwencjonowaniu wydarzeń będziemy typowo używali następujących określeń, takich jak first, czyli najpierw robimy to czy tamto, then, potem, potem, afterwards, również potem, ewentualnie at the end, finally, można powiedzieć też. W ten sposób będziemy te wydarzenia sekwencjonowali chronologicznie. No i jeżeli komuś proponujemy zwiedzenie miasta, najpierw robimy to, potem robimy to, potem coś jeszcze innego, to druga osoba może to skomentować kurtuazyjnie, reagując na te nasze propozycje czy sugestie. I tutaj mamy po prawej stronie mamy takie typowe zwroty, które są reakcjami jednocześnie na takie propozycje. Na przykład awesome, wspaniale. That's a good idea. That's very kind of you. It will be interesting. I'm looking forward to it. Albo how nice, how interesting, prawda? To są wszystko takie reakcje kurtuazyjne, natomiast ja bym radził wszystkich tych zwrotów nauczyć się na pamięć i je możemy stosować praktycznie wymiennie, ale dobrze jest je stosować, bo wtedy nasz styl wypowiedzi angielskiej będzie odbierany jako bardzo dobry i taki fajny. Teraz usłyszymy dialog, który będziemy przerabiali według znanej nam już dobrze z poprzednich sekcji procedury, a mianowicie na początku przesłuchajmy go sobie a vista, po prostu z taśmy. Następnie każdą wypowiedź dokładnie powtórzmy i wtedy już będzie tekst na ekranie dostępny. A potem będziemy mieli takie ćwiczenie, że miejsca puste będzie trzeba uzupełnić tym, co zapamiętaliśmy z przesłuchania taśmy w etapie pierwszym i drugim. A potem zaproponuję Wam jeszcze ćwiczenie improwizacyjne, ale to potem. A teraz przystępujemy do słuchania.
3.19. Listen, don't speak.
We're free tomorrow. Let's go on a tour of the city.
That's a good idea.
I can show you some of the sights and be your guide.
That's very kind of you.
First, we can visit the castle.
Yes, I'd love to see the castle.
Then we can go to the town centre.
Yes, perhaps I can buy some souvenirs and presents.
Afterwards, we can have lunch and then visit the market.
That'll be interesting.
And in the evening, if you're not too tired, we can go to a concert.
Good. I'm looking forward to it.
Listen and repeat.
We're free tomorrow. Let's go on a tour of the city.
That's a good idea.
I can show you some of the sights and be your guide.
That's very kind of you.
First, we can visit the castle.
Yes, I'd love to see the castle.
Then we can go to the town centre.
Yes, perhaps I can buy some souvenirs and presents.
Afterwards, we can have lunch and then visit the market.
That'll be interesting.
And in the evening, if you're not too tired, we can go to a concert.
Good. I'm looking forward to it.
Take the part of the first speaker. Begin, "We're free."
We're free tomorrow. Let's go on a tour of the city.
That's a good idea.
I can show you some of the sights and be your guide.
That's very kind of you.
First, we can visit the castle.
Yes, I'd love to see the castle.
Then we can go to the town centre.
Yes, perhaps I can buy some souvenirs and presents.
Afterwards, we can have lunch and then visit the market.
That'll be interesting.
And in the evening, if you're not too tired, we can go to a concert.
Good. I'm looking forward to it.
Jak się udało? Myślę, że fajnie. No to teraz mam taką zabawę dla nas, mianowicie mamy zaplanować komuś zwiedzanie Krakowa. Mamy kilka charakterystycznych miejsc, które byśmy w Krakowie chcieli danej osobie z zagranicy pokazać. I mamy tutaj pewien szkielet dialogu, który będziemy konstruowali teraz. Na podstawie tego szkieletu i na podstawie zwrotów, sekwencjonowania oraz reakcji przyswojonych poprzednio, spróbujmy sobie taki dialog skonstruować. Ja przykładowy dialog oczywiście zamieszczam w opisie filmu, ale nie przywiązujemy się do tego zbytnio, bo oczywiście takich wersji dialogu może być wiele. No to działamy. Mam nadzieję, że ćwiczenie się podobało i że dzięki temu nasza wiedza została trochę bardziej usystematyzowana. Takich ćwiczeń będziemy robili jeszcze więcej, także będziemy nabierali wprawy sobie. No to na dzisiaj tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.